Dzień dobry widzowie, z tej strony Rflexi. Teraz ja nagrywam Slendytubbies i dzisiaj jest ze mną Mariusz. Przywitaj się.
Siemanko.
No.
Jutro
Dokładnie, dobra. Eee, dobra, po tym odcinku e, będziemy nagrywać gdzieś tak, gdzieś tak, nie wiem, o dwunastej będziemy nagrywać kolejny odcinek, więc będziecie mogli do nas dołączyć. Każda, każda nazwa serwera to będzie Janusz, więc, ale przez małe J, dobra. Więc będziemy po cięciu. Jesteśmy po cięciu.
No,
Tera parówki.
Pa. A propos parówek, przed chwilą je jadłem.
Ty morderco parówek, nienawidzę cię.
Przed chwilą jadłem. <laughs>
Dobra. Na szybko. Chyba na szybko zbierzemy te kremy.
Nie wiem.
Albo nie. Ej, wiesz jak, jak teraz pięknie wyglądają rury?
No.
No. Totalnie, gościu.
Jolo.
Gościu, ja słyszałem parówę.
Ale to blisko ciebie jest.
A jestem za tobą.
Zesrałem się.
<laughs>
Nie ma.
Siema. Później zobaczymy powtórkę. Jakby co. Więc...
No.
Mój.
Wiesz? Ty, ale fajnie tutaj wygląda.
Eee, nie, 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 nie.
Cofamy.
<laughs>
Ała. To było nieładne.
Kurwa.
Wow, jak śmieci w bazie. Jestem w bazie.
Ominąłem parówę.
Ale wow. Ej, chodź tu.
Nie. O, krem.
Ja tylko jest.
Kurwa! Kurwa! Kurwa!
O! Zielone i tam czerwone. No. No, nie przejdziesz, nie.
Musisz dodać.
Nie ma
Musisz dodać to be continued. One idą do ciebie.
A tu czerwony.
Nie.
A tu czerwony. No stój się, grubasie.
Wal się.
Musimy zrobić to.
No coś... Blokujesz mnie, grubasie.
<laughs> Cicho.
Nie, nie, nie dostanę kopa, nie dostanę kopa.
Dostanie.
Już!
Ała.
Ała. Też dostałeś.
No. Chociaż raz ominąłem.
A propos parówek. Ej, gościu, propos parówek, właśnie się koło nich zespełniłem.
A rozumiesz to, że ja, ja nie wiem, ale chyba widziałem trzecią parówę.
Dla mnie, weź se proszę, nie rób jaj. Wiem, że to tylko ja nie robię.
O Kuba.
No nie.
Nie, ja nie robię sobie jaj. Nie robię sobie jaj.
Kurde, tutaj poczekaj. Kurde, ja już, gościu, ja się wystraszyłem barierki. Myślałem, że to ba barierka, myślałem, że barierka to newborn. <laughs>
Ja pierdolę. <laughs> Ja jestem... Ale serio, bo tam trzecia parówa wychodziła z tego.
Ej, a co jak twórcy dodali trzecią parówę?
O nie.
O nie.
Mariusz, przez ciebie mamy klienta na ogonie.
Nie mamy klientów. To jeżeli tutaj jest jeden, a tam będą dwa, to będzie wtedy przesrane, to nie będą trzy newborny, a nie dwa.
A ja widziałem, że, że jeden wychodzi nie z rur, tylko jeden wychodzi za ściany.
Z, z twojej dupy?
Nie, swojej debilu.
Mówię,
Znaczy co?
<laughs> Rachunek życia.
Cichaj. Znaczy co? Ej, nie, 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 nie. Ja, ja nie widziałem tej parówy.
Kalbi kaftan.
Tamikata, tamikata.
Zbieraj grę!
Tamikata.
Jest!
Będziemy po cięciu.
Zrób po cięciu.
Yy, ze, yy, jakby co, to my ciągle spadamy, bo Slendytubbies Classic, jak widzicie, jest zepsute. Ciągle giniemy z Mariuszem.
No niestety, niestety tej mapy nie złożyłem.
No dobra, to i będziemy po cięciu na kolejnej.
No
Aha, jak wyszedłem, to zobaczyłem mapę.
ale szkoda.
A szczególnie te drzewa.
No ja też. A szczególnie Tiki Yukiego, tak?
Nie.
Mam nadzieję, mam nadzieję, że szybko naprawią te błędy, a nie ja.
No. E, ale ty zrobisz serwa, czy ja?
No ty.
No.
Wiesz. Kurde, wyłączyło mi się z YouTube chamstwo, no.
Heh.
Ej, to, to zacząć?
Jeszcze nie? To zobaczę, czy Szymolewski napisał. A Szymolewski już zaczyna z S C P.
No. S C P S L.
Tyle was.
Musi ode mnie dostać. Dokładnie. Jej, ułożyłem kostkę Rubika. Okej.
O nie! Redstone napisze do Szymanowskiego hejta.
Co?
Nic.
No, z twojej dupy napiszę hejka.
Ty wiesz, o co w ogóle goście chodzi?
Nie.
No dobrze.
I, i zamknij się.
Ja, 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 ja,
Nie, on się, pierdol się. Pierdol się.
nie.
Pier...
Fuck, no.
Wypierdalaj!
Sam się pobiegaj.
Wypierdalaj!
Ej, wiesz, co moja koleżanka wymyśliła?
Co?
Spiepapaj stąd.
Dalej stąd? Co?
Mówię, nie, nie, spiepapaj stąd.
Spitalej stąd. Jej, ułożyłem kostkę Rubika.
Tak, a jak mi chodzi o spiepapaj stąd.
Spie... Spiepapaj stąd?
No, dobra, muszę się stworzyć.
Okej. Start game.
No.
Connecting. Mam nadzieję, że ta mapa... Dobra, może dołączać. Nie jest zepsuta.
Czyli teraz będzie y, lat.
Dead Ram. Dead Ram.
Na ostatniej mapce to zrobię ci miniaturę.
To w sumie ty to wyślesz.
No.
No. W sumie mogę sobie teraz zrobić miniaturkę.
Ale zdjęcie mu góry.
A, dobra. To w sumie teraz. Okej. Ku, ej, ja nie z-, a, dobra, <laughs> robimy cięcie, bo przez przypadek nie nagrałem tego. X D. Pierwszy znalazłem, ale no niestety nie mogę, nie, coś nie poszło cięcie. Ech, dobra, robimy cięcie.
O, siema.
Hech. Łahahaha. A Mariusz zabrał kremik i nawet nie odcięciowałem. Dobra, idę. Okej. Jeszcze jeden. Koń-, kończymy ten odcinek na szybko, bo nie zostało dużo czasu, to do widzenia. Pa. Mariusz, pożegnaj się.
Pa, pa!